Cześć, ja jestem Julka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z wrap-upem, czyli podsumowaniem czytelniczym marca. I co? I tych książek nie jest jakoś super dużo, ale też <laughs> nie był to najgorszy miesiąc. I tak jak zawsze mam nadzieję, że się uporamy z tym dosyć szybko, no ale ja się lubię rozgadywać, więc zobaczymy. Audiobooków za bardzo nie przesłuchałam w tym miesiącu, to znaczy przesłuchałam jeden, ale skończyłam go 1 kwietnia i początkowo myślałam, że wrzucę go do tego wrap-upa, ale podejrzewam, że ten miesiąc, czyli kwiecień, będzie dosyć słaby pod względem czytelniczym, więc po prostu jednak go po prostu przedstawię w kwietniu dopiero. Także bez zbędnego przedłużania. Pierwszą książką, a w zasadzie ostatnią w tym miesiącu, bo w sumie chyba mam ułożone je tak jak czytałam, ale jednak nie, dobra, <laughs> ale to była ostatnia w tym miesiącu, znaczy w tamtym. I to jest Thunderhead, czyli drugi tom Kosiarzy. Ja tutaj nie będę za dużo mówić o tym, bo ja ogólnie nie lubię za bardzo mówić o kolejnych częściach w serii, bo się trochę boję, żeby zdradzić coś, co ktoś mógłby przeczytać w pierwszym tomie, a nie da się za bardzo mówić o drugim tomie, nie wspominając czegoś z pierwszego. Dlatego za bardzo tu się nie będę rozwijać, jeżeli chodzi o fabułę, no po prostu są to dalsze losy. Ogólnie fajna była ta <laughs> książka, tak samo jak zresztą Kosiarze. Dosyć duże wrażenie na mnie zrobiła i zrobiła na mnie takie wrażenie, że początkowo nie chciałam teraz już kontynuować tej serii, w sensie zaczynając z trzeciego tomu, czyli Żniwo, bo jakoś czytając ją trochę mnie zmęczyła, ale nie dlatego, że była nudna albo ciągnęła mi się, tylko raczej dlatego, że po prostu to chyba nie był taki najlepszy czas, mi się wydaje, na czytanie jej dla mnie. Ale po prostu tak się ta książka zakończyła, <laughs> że wow, musiałam po prostu zacząć kolejny tom i właśnie czytam kolejny tom, jestem w trakcie i też mi się bardzo podoba, ale no już o nim będę mówiła przy okazji kolejnego podsumowania. W każdym razie, co, bardzo dobry tom i jak niezmiennie dalej polecam mega Kosiarzy, także jak Wam się podobał pierwszy tom, no to na pewno drugi Wam też się spodoba, bo był naprawdę dobry. Dalej mamy Ocean na końcu drogi Neila Gaimana. <laughs> Ja ogólnie jak kupiłam tę książkę i mówiłam tu o niej na kanale, to zastanawiałam się, skąd kojarzę tego autora i ostatnio sobie tak zobaczyłam, że kurde, przecież on napisał Koralina. No, w każdym razie nie wiem, dlaczego myślałam, że to jest książka dla dzieci. Być może zmyliła mnie trochę okładka. Tak, myślę, że okładka mnie trochę zmyliła, bo ogólnie to książka jest utrzymana w takim klimacie dziecięcym, ale ja bym jej dzieciom nie dała do przeczytania, może ewentualnie jakimś takim starszym dzieciom, ale to raczej też tacy 12, takie dzieci 12+, tak myślę. No bo ta książka jest taka dosyć mroczna, bardzo mroczna. Jest to troszeczkę inny vibe niż Koralina, ale taki bardziej właśnie mroczny bym powiedziała. No i to jest właśnie opowieść o chłopcu, który poznaje pewną dziewczynkę W takich trochę, no nieszczęśliwych bym powiedziała, no bardzo takich <laughs> wręcz tragicznych trochę okolicznościach. No i się okazuje, że ta dziewczynka ogólnie jest jakaś taka... Tutaj za bardzo w tej książce mi brakowało trochę tego, że nie było nic wyjaśnione. Cały ten świat, cała struktura światu trochę za bardzo była taka tajemnicza, trochę no taka po prostu niewyjaśniona do końca. Nie wiemy za bardzo, na czym polega ogólnie ten świat. On jest tak przedstawiony dosyć chaotycznie, mi się to nie podobało akurat i ogólnie cała książka tak średnio mi się podobała przez tą właśnie taką chaotyczność. No i co? I ten chłopiec poznaje tą dziewczynkę, ona tam się... Ja najprościej jakbym powiedziała, że ona w sumie jakby taką trochę jest wiedźmą, ale też to nie jest do końca wiedźma i ona tutaj cały czas mówi, że ona no nie jest <laughs> wiedźmą, ale nie potrafię inaczej trochę określić tego, kim ona jest i ona właśnie pochodzi z takiego, wydaje mi się, starożytnego raczej rodu. I tutaj też właśnie jest mowa o jej tam matce, babce. Na końcu troszeczkę jest to też tak przedstawione, że już w ogóle za bardzo nie wiedziałam, o co chodzi w tej książce i ogólnie z tą rodziną. No i w każdym razie on poznaje tą dziewczynkę, oni tam idą jakiegoś jakby potwora wygnać i się ten potwór trochę przyczepia do tego chłopca. No i ten potwór później tego chłopca trochę, nawet nie trochę nawiedza, po prostu zmienia się w opiekunkę i zaczyna się zajmować nim. No i on próbuje później uciec od tego potwora i wraz z tą dziewczynką po prostu go pokonać. W każdym razie co? Nie wiem, czy bym poleciła tą książkę. Myślę, że jest fajna, jak szukacie czegoś takiego naprawdę dziwnego i nie do końca wyjaśnionego, bo tu nawet na końcu za bardzo się nic nie wyjaśnia. Ale jeżeli szukacie czegoś takiego i myślicie, że to jest książka dla dzieci, no to zdecydowanie nie. Ja mam co do niej mieszane uczucia, może kiedyś jakbym do niej wróciła, to bym zmieniła zdanie, ale na ten moment no jakoś nie kupuję tej historii po prostu. Dalej mamy Mroczną kołysankę. I to była książka dosyć wstrząsająca, taka dająca dosyć dużo do myślenia. I tak jak tutaj właśnie jest gdzieś, aha, jest napisane z tyłu właśnie, to jest cytat, że rozdzierająca serce, absolutnie zniewalająca i przerażająco możliwa. I ja się absolutnie zgadzam z tym cytatem, bo z tymi słowami, bo jest ta książka taka dosyć możliwa w przyszłości, bym powiedziała. W sensie tutaj mamy świat, w którym rządzi bezdzietność i po prostu kobiety są zmuszane wręcz, chociaż to też zmuszane, to nie jest tak czysto pokazane, że one są zmuszane, ale gdzieś tam to poprzez propagandę one są zmuszane do tego, aby oddać się takiej indukcji i to jest taki zabieg, który ma jakby przywrócić im dzietność i żeby mogły mieć dzieci, z tym, że no, wiele kobiet po prostu umiera w czasie tej indukcji, wiele kobiet tego no, po prostu nie przeżywa.
No i tutaj też właśnie mamy taki świat, w którym między innymi kobiety, które nie chcą mieć tych dzieci, nie chcą się poddawać tej indukcji, no są do takiego marginesu społecznego spychane, w sensie między innymi to, że państwa bardziej wspierają te osoby, które się poddadzą tej indukcji, dają im lepsze kredyty na mieszkania, lepsze zarobki. Nieważne, czy kobieta, która poddała się indukcji, pracuje na tym samym szczeblu, co kobieta, która się nie poddała tej indukcji, zawsze ta kobieta, która się poddała, będzie miała po prostu większe zarobki. No i tutaj mamy też między innymi taki problem, że jest coś takiego jak, to było, i to się jakoś nazywało konkretnie, tu jest w sumie na początku napisane, Biuro Standardów Rodzicielskich i niezadowalający standard rodzicielski. I tak jak się jakieś dziecko już urodzi, no to to biuro nad nim sprawuje taką pieczę przez pierwszy rok. No i oni to dziecko mogą odebrać przez właśnie te niespełnianie tych standardów. No i tam się dostaje właśnie te takie, ja już nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało, ale to się dostaje takie upomnienia jakby i jak się zbierze jakąś liczbę tych upomnień, no to to dziecko jest zabierane. I ogólnie największe prawdopodobieństwo jest, że to dziecko zostanie zabrane w pierwszym roku. No i można dostać na przykład za bardzo błahe powody te upomnienia typu, nie wiem, źle się trzymało główkę dziecka albo, nie wiem, przez 5 minut się go nie dało uspokoić, jak płakało gdzieś na zewnątrz. Tutaj też funkcjonariusze są tacy trochę incognito, że w każdej chwili mogą do Was podejść, a Wy nawet nie wiecie, że oni są funkcjonariuszami, dopóki się nie odezwą. Także no straszne te tutaj były opisy, jak te dzieci zabierali. No i tutaj później właśnie historia trochę idzie, bo tutaj opowiada o jednej w sumie tak naprawdę kobiecie, która właśnie początkowo nie chciała mieć dzieci. I tak, i tutaj mamy czasy, dwie linie jakby czasowe. Fajnie jest to przedstawione, no ale jest to właśnie dosyć wstrząsająca historia i mi się ogólnie nie podobało zakończenie, bo było takie dla mnie niesatysfakcjonujące w ogóle. Ja bym chciała poznać tego drugi tom i zobaczyć taką jakąś wściekłą tą główną bohaterkę, która po prostu jest wściekła, która jakiś bunt taki straszny tutaj zaprowadzi w tym świecie. Brakowało mi właśnie takiego porządnego buntu i takiej wściekłej właśnie bohaterki, która by starała się, no żeby ten świat poszedł trochę w lepszą może stronę, a nie żeby ciągle gdzieś tam, no jakby nie patrzeć, krzywdził te kobiety. Dobra, no i dalej mamy Twoje serce będzie kiedyś czerwone i to jest drugi tom Miłości z TikToka. I ogólnie mi się pierwszy tom średnio podobał. Był taki, no nie wiem, taki zwyczajny, trochę za bardzo zwyczajny. I ja nie wiem w sumie, ten tom był... To jest fajna książka, taka bardzo lekka, może na jeden wieczór, na jakieś takie, tak głupio to zabrzmi, ale może trochę na takie odmurzenie po jakiejś cięższej książce. No to jest taka książka dosyć lekka. Tutaj są przedstawione, co prawda, no tu jest mowa, że to są problemy ważne na Gen Z, ale Nie wiem, być może tak, ale do mnie troszeczkę to nie trafiło. Prawdopodobnie do jakichś czytelników na pewno tak, do mnie nie. Mi się tutaj nie podobał w ogóle główny bohater. W ogóle tu no, trochę negowałam te ich właśnie wybory i te ich różne zachowania. Ja tu też nie będę dużo mówić, co prawda tu nie ma jakiegoś większego nawiązania do tego pierwszego tomu, no ale tu są właśnie bohaterowie z pierwszego tomu i też nie chciałabym jakoś może zaspoilerować, co się z nimi tam później działo. Dlatego też tutaj za dużo nie powiem o tej fabule, ale ta fabuła też nie była jakaś wybitnie dobra. No nie wiem, mi się po prostu ta książka za bardzo nie podobała i tak naprawdę nie mam za bardzo co o niej powiedzieć. Po prostu przeczytałam ją, była taka fajna, lekka, ale czy coś więcej? Raczej nie. Ja z niej nic nie wyniosłam, nic za bardzo z niej nie zapamiętałam, także myślę, że to samo za siebie dużo mówi, ale myślę, że jakiejś tam bardziej może młodszej grupie czytelników bardziej by się ona spodobała niż mi. Bo ona jest taka typowa właśnie, żeby trafiła do takiej grupy czytelników. Dobra, dalej mamy takie dwie książki, a dokładnie to są komiksy. I teraz tak, powiemy sobie najpierw o tym i to jest Literacka Agencja Detektywistyczna Odsłona. To jest pierwszy tom i to jest naprawdę świetne. <laughs> To jest bardzo gruby, ogólnie gruby komiks, ale on jest tak pięknie wydany i najlepsze jest to, że autorka sama go w zasadzie wydała, bo to nie jest żadnym wydawnictwem, ona nie współpracowała. I powiem Wam, że ja byłam pod wielkim wrażeniem, że właśnie sama autorka to wydała, sama to namalowała, sama to napisała. Także no naprawdę wow. I tutaj mamy historię właśnie takiej no literackiej agencji detektywistycznej, gdzie ta nasza główna bohaterka, ona, Awa się nazywa, no i ona dostaje do pomocy Raxa, tego właśnie kolesia. <laughs> I oni mają do rozwiązania sprawę i między innymi ta agencja polega na tym, że ludzie trafiają w takie błędne koła literackie, że na przykład odgrywają jakąś scenę ciągle z książki. My tutaj mamy akurat mowę, jak gościu przebrał się za czerwonego kapturka. No i oni muszą dojść dlaczego i tak dalej, czemu on wpadł w tą pętlę, spróbować go z tego wyrwać. No i tu też w międzyczasie się pojawiają różne inne wątki, między innymi właśnie z przeszłości tego Raxa. Mi trochę zabrakło właśnie trochę bardziej wyjaśnionej tej przeszłości tego Raxa, ale z tego co wiem, w kolejnym tomie będzie więcej o tym. No i co? I było ogólnie mega, mega fajne, strasznie mi się to podobało i bardzo, bardzo czekam na kolejną część, bo no naprawdę świetne i mimo, że tak jak ja to mówię, to może to nie brzmi jakoś wyjątkowo, ale wierzcie mi, że jak weźmiecie to do ręki, to naprawdę no nie da się od tego oderwać, to i chce się tylko więcej, także Też to jest jeden z takich komiksów, który ja jeszcze chyba nigdy nie widziałam komiksu tak dobrze dopracowanego, tak szczegółowego, bo często ja się spotykałam z komiksami, które były dosyć oszczędnie przedstawione. Ta akcja cała w tych komiksach była taka bardzo pośpieszna, bardzo uboga, bym powiedziała, a tutaj wszystko jest właśnie tak dosłownie bardzo szczegółowo przedstawione i to jest fajne i myślę, że to bardzo wyróżnia ten komiks na tle innych. Też ilustracje są przepiękne po prostu. To jest właśnie tak, tutaj autorka stosuje taką dosyć prostą kreskę. Ja właśnie jestem bardzo dużą fanką takiej kreski, bo to jest wszystko przejrzyste, pięknie widoczne, no naprawdę świetne. No i sama historia no, też jest bardzo dobra i ci bohaterowie wręcz no, zachęcają, żeby ich poznać dalej. Także mega Wam polecam. A druga książka to jest po prostu kulisy tej pierwszej części. I tutaj mamy takie trochę niuanse. Tutaj mamy w zasadzie dzięki tej książce, to jest artbook, dzięki temu ja w ogóle zauważyłam, że tutaj w tej części tak naprawdę najmniejsza rzecz ma jakieś tam znaczenie. Nawet to, jak, nie wiem, kubki są poukładane, to wszystko ma znaczenie i gdyby nie to, to ja bym tego nie zauważyła nawet, a to naprawdę daje no, dużo do myślenia. Tutaj mamy też między innymi dobrze opisanych bohaterów, bohaterów, którzy się pojawią kiedy indziej, w następnych tomach. Mamy tutaj wyjaśnione, jakby na przykład mogli wyglądać bohaterowie w kolorze, bo tutaj mamy wszystko czarno-białe, ale tutaj właśnie pokazała nam autorka, jak mogliby wyglądać w kolorze, także no naprawdę bardzo, bardzo dopracowane na najwyższym po prostu poziomie. No i tutaj mamy też miejsca między innymi, jak te domy wyglądają w tej pierwszej części, także no bardzo, bardzo dobry dodatek do książki. Ja nigdy się nie spodziewałam, że dodatek może być taki ciekawy, a naprawdę było to mega, mega ciekawe i jeszcze bardziej mnie zachęciło, o ile to w ogóle było możliwe, no to jeszcze bardziej mnie zachęciło do przeczytania po prostu kolejnego tomu tego komiksu. Dalej mamy Dzień Zero Ruth Ware, czyli najnowszą książkę właśnie Ruth Ware i myślę, że już większość z Was słyszała dosyć sporo o tej książce. To jest, no tak jak w większości osób, które mówią o tej książce, to jest taka nowa Ruth i w moim mniemaniu tak samo, to jest coś innego niż jej poprzednie książki i ja bym na przykład, jakby ktoś chciał zaczynać właśnie z Ruth swoją przygodę, no to ja bym tej książki raczej nie poleciła na pierwszy raz, bo to jest całkiem coś innego niż te wcześniejsze jej książki. To jest właśnie taka jej nowa odsłona i myślę, że dla jakichś tam fanów jej, no to na pewno będzie to coś fajnego, świeżego, nowego. Ja jeszcze nie jestem pewna do końca, czy lubię tą nową Ware, ale na pewno było to fajne doświadczenie przeczytać tę książkę, bo tutaj mamy opowieść o Kobiecie, która ze swoim mężem są takimi testerami zabezpieczeń, zarówno tych w środku na przykład budynków różnych organizacji. Ta kobieta wchodzi tam i sprawdza je mechanizmy, no po prostu fizycznie, czy alarmy są na swoim miejscu i tak dalej. No a ten jej facet sprawdza zabezpieczenia w cyberprzestrzeni. I oni ze sobą jakby współpracują, sprawdzając te zabezpieczenia, są ciągle ze sobą na słuchawce i tak dalej. No i pewnego razu właśnie nasza ta główna bohaterka wraca do domu po misji, no i się okazuje, że ten jej mąż nie żyje. No i policja myśli, że to ona go zabiła. No i ona zaczyna uciekać przed tą policją i próbuje znaleźć sposób, żeby oczyścić się trochę z tych, no oczyścić się po prostu z tych zarzutów. Odkrywa tam różne rzeczy po drodze. No ogólnie książka pełna napięcia, na pewno się szybko ją czytało, na pewno była bardzo dobra. I myślę, że no naprawdę wielu osobom może się spodobać. Jeżeli chcecie poznać taką typową twórczość właśnie tej autorki, no to to nie będzie dobry wybór na pierwszy raz, ale jeżeli jakoś Was tam nie interesuje za bardzo jej twórczość, a po prostu chcecie przeczytać no naprawdę dobry thriller, no to ta książka będzie świetnym wyborem. Także no tutaj nie ma za dużo co mówić, też już wiele było powiedziane na temat tej książki i ja wiem, że większość z Was <laughs> widziało te różne recenzje. Także co, no nie ma tu za dużo co mówić, no kolejna bardzo dobra książka od Ruth Ware i na pewno nie ostatnia, no bo autorka po prostu za każdym razem przychodzi samą siebie, także bardzo polecam. Później mamy przedostatnią już książkę Egzorcystę i ja sobie tę książkę przeczytałam w ramach tego, że chciałabym trochę bardziej poznać klasykę. To jest klasyka horroru i teraz ja, jak ją zaczęłam czytać, trochę mnie ta książka wystraszyła, nawet w nocy jak czytałam ją, no to jak już poszłam spać, to mi się <laughs> wydawało, że w ogóle w nocy mi się przedmioty przesuwają w pokoju. Także no taka dosyć ta książka była trochę przerażająca, ale im dalej ją czytałam, tym bardziej się utwierdzałam w fakcie, że no po prostu no to nie jest straszne. To myślę, że w czasach, w których my teraz żyjemy, już zobaczyliśmy praktycznie wszystko, co możliwe, takie straszne, typu jakieś filmy, jakieś inne książki, bardziej współczesne, nawet tak naprawdę gry komputerowe i no głupie TikToki są czasami straszniejsze niż to, co tutaj zobaczyłam, czy jakieś opowieści gdzieś tam na jakichś grupach czy coś, ale mimo wszystko widać po przeczytaniu tej książki, dlaczego to jest klasyką horroru. I myślę, że jeżeli lubicie horrory, no to albo chcielibyście gdzieś tam poznać może trochę bardziej klasykę, no to ta książka jest świetnym wyborem, bo widać tutaj tą właśnie klasykę, dlaczego to się stało klasyką i dlaczego to po prostu jest takie kultowe, jakby nie patrzeć. Także no historia tutaj nie jest zaskakująca, myślę, że większość z Was ją zna, nawet jeżeli tej książki nie czytała, po prostu opowiada ona o opętaniu dziewczynki, no i później próbują z niej wypędzić tego demona. Także tutaj też jest to dosyć fajnie przedstawione, że jest to dosyć tak naukowo, bym powiedziała, w sensie tutaj, mimo że widać te objawy tego opętania takie dosyć no, poważne, to jednak nawet księża tutaj troszeczkę to tak podchodzą do tego sceptycznie i najpierw próbują to wytłumaczyć jakimiś chorobami psychicznymi, próbują zdiagnozować tą dziewczynkę, dopiero później właśnie wychodzi, że jednak ona faktycznie jest opętana. Także to jak najbardziej na plus. No i co? No i to na pewno nie będzie straszna książka, myślę, dla większości z Was. Myślę, że to jest książka, która raczej nie wniesie nic większego do Waszego życia, ale fajnie właśnie na jej przykładzie widać, skąd się po prostu bierze jakiś wątek w literaturze na przykład, albo ogólnie w kulturze, także naprawdę, naprawdę spoko. Okej, no i już ostatnią książką, a raczej taką książeczką będzie Za dużo, jak uratować trudny dzień i to jest taka bardzo krótka książeczka, dosłownie ona ma, nie wiem, z 10 stron i to jest bardziej trochę książeczka dla małych dzieci, a trochę taka dla opiekunów. Dzieci, które mają jakiś problem, na przykład mają spektrum autyzmu albo jakiś mają problem ogólnie ze światem ich otaczającym, w sensie z przytłaczaniem przez jakieś tam odczucia sensoryczne. I myślę, że ta książeczka fajnie to tłumaczy, że no nie wszystko będzie dla dzieci komfortowe i że to, że na przykład dziecko, nie wiem, denerwuje go to, że ciuchy gdzieś go za mocno uciskają czy coś takiego, że to nie jest wymysł dziecka, tylko czasami po prostu no to jest za dużo i trzeba po prostu posłuchać trochę tego dziecka. Także myślę, że to jest fajne, to po prostu jest fajna taka książeczka dla rodziców, dla opiekunów jakichś dzieci i to nawet niekoniecznie dzieci, które gdzieś mają problem z tym światem dookoła, że na przykład światło je za mocno razi, jest za głośno, coś się za mocno dotyka, czy coś takiego. Myślę, że to będzie fajne dla każdego, bo pokazuje właśnie, że niektóre te zachowania dzieci nie są po prostu no, wyolbrzymione, tylko po prostu może gdzieś to przeszkadzać i fajnie to poznać, bo nawet jeżeli gdzieś tam nasze dziecko nie ma z tym problemu, a na przykład, nie wiem, przyjdzie w odwiedziny do niego jakiś kolega, czy tam koleżanka i też będzie miała te problemy, no to też właśnie to nie jest tak, że dziecko gdzieś może być, nie wiem, źle wychowane, tylko po prostu może mieć jakiś właśnie problem z tym otaczającym go światem, że jest tego za dużo i trzeba to po prostu zrozumieć, uszanować i trochę bardziej zacząć słuchać dzieci, bo jakby nie patrzeć, teraz już może nie, ale mam wrażenie, że nadal wiele ludzi trochę bagatelizuje te różne rzeczy, które mówią im dzieci, szczególnie właśnie takie przyziemne, które nam dorosłym trochę może się mogą wydawać no takie normalne, to niekoniecznie właśnie dla każdego będą normalne, a jak wiemy, dzieci jednak nie potrafią za <laughs> bardzo kłamać i raczej zawsze mówią szczerze, więc coś zawsze w tym musi być. Także będzie świetna właśnie dla opiekunów dzieci, dla rodziców i myślę, że naprawdę warto sobie gdzieś ten tytuł zapisać.
I to byłoby wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Napiszcie mi w komentarzach, ile Wy książek przeczytaliście, może przeczytaliście coś z mojego stosu, może jakieś rozczarowania, może coś, co byście chcieli mi polecić. Ja na pewno sobie chętnie przeczytam te komentarze i co? I widzimy się w następnym filmie. Cześć!